Cześć, witam was wszystkich. To jest drugi odcinek z y, takiej serii właśnie filmów wojskowych, historycznych. Na tym kanale filmy będą pojawiały się mniej więcej we wtorki, właśnie tego typu filmy. I dzisiaj chciałbym wam pokazać okop, który kopałem razem z kolegami z tego kanału i nie tylko z tego kanału. I tak, tutaj zrobiłem właśnie taki okop, on jeszcze będzie cały czas jakby rozbudowany i tak dalej, znaczy bardziej naprawiany, bo tu dość dużo ziemi się zapadło, ale większą część już mi się zdaje, że naprawiłem, bo tam ogólnie przedtem było całe zawalona ziemia. Tutaj są takie schodki, zrobiłem drewniane, ale no już to nie wiem, już bardziej tutaj to ziemia wzięła, ale jest mocne. Co prawda deski są tutaj, te schodki pod ziemią, ale się trzymają. Yy, tak, dalej tutaj, no tak to wygląda w środku. Dalej jak się pójdzie tutaj, no tutaj jest taki jakby miejsce do strzelania, ale nie do końca, bo tutaj można sobie położyć jakieś to inne pierdoły, jakieś wyposażenie, czyli na przykład tutaj, nie wiem, będzie kabura, tutaj będzie pas z amunicją i tak dalej. Bo tak w ogóle spróbuję, będzie takie nocowanie u mnie w wakacje dwudziestego piątego czerwca prawdopodobnie będzie. W te wakacje, w wakacje dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, więc no, więc, więc w wakacje to będziecie mogli sobie obejrzeć właśnie taki filmik, jak tutaj nocuję z kolegami, z wyposażeniem, mundurem i tak dalej. Tutaj dalej jest taki daszek, tutaj zrobiłem takie jakby taki bunkier, ale go, ale go jeszcze muszę wzmocnić i tak dalej. Ten cały ten to robiłem w sumie sam, znaczy to to robił kolega, a to to ja sam ja robiłem ten cały daszek. Tutaj jest te przejście takie, ale ja tam nie chcę iść, nie chcę się na razie dzisiaj brudzić. Pójdę drugą stroną. Dobra, tak to wygląda z drugiej strony. Tutaj też widać to, że trzeba to odkopać i tak dalej. Um, tak. E, tutaj jest ogólnie błoto, ale tego błota nie będzie jakoś. Te błoto samo, zawsze to błoto samo znikało, po prostu wsiąkało w ziemię i pewnie zniknie. Taką mam nadzieję, tak to wygląda tutaj. Tutaj się trochę zapadło, ale trzyma się, trzyma się. To prawda krzywo, ale się trzyma. Jeszcze to jakoś wzmocnię później może. Um, no tutaj się wchodzi, zbyt głęboko nie jest według mnie. Tutaj w ogóle nie ma głębokości. Yy, tutaj jest takie siedzonko, ale to jeszcze jakoś upiększy czy coś, wiecie. Tutaj jest jedna świeczka. Yy, tutaj dziś była druga, nie wiem gdzie ona znikła, chyba dziś wleciała do błota, czy coś w tym typie, nie wiem. Yy, a tutaj jest jeszcze kolejna świeczka. Tak to wygląda tutaj.
Yy, więc no, takie okienko strzeleckie, to jest takie miejsce na przykład na granat. Tutaj takie śruby dałem, żeby na przykład powiesić menażkę czy coś. Nie wiem, możecie ocenić w komentarzu od jeden do dziesięciu, jak to tutaj wygląda. A teraz pokażę, jak to wygląda dookoła. Zaczęło się już tak w miarę ściemniać. To pokażę wam za chwilę, jak to wygląda z oświetleniem mój okop. Dobra, teraz pokażę wam, jak to wygląda z tymi yy, świeczkami, z tym oświetleniem. Tutaj się jedna pali świeczka. Tutaj druga to jest taka jakby lampka, ona dość mocno daje, tam wszystko jest takie pomarańczowe w tej puszce. Yy, no. Kolejna lampka jest... O, tutaj taka świeczka się pali, jakby była noc, to by to większy dawało efekt. A kolejna jest tutaj. Tak ogólnie. No, no i to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie suba, łapkę w górę, jak chcecie takich więcej odcinków albo innych tam na przykład z grania w gry. No, no to życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia następnym razem. Nara.